Nie jestem znowu potworkiem, smuteczek.
Ktoś ma jakąś moc, widzę perka.
Właśnie mogłem sobie kupić perkę, ale mówię nie, nie tym razem. Znowu to gówno. Dobra, to i part pierwszy zrobiony. Do depozytu. Wrzucony. Chyba awka mamy.
No na razie go nie słyszę.
Okej, to łatwe było. Ale naprawdę jest fajne. O, drugi to, to i part mój.
To już koniec W T F.
Może być. No jak awkuję, no to co ty chcesz? Łatwo, jadę sobie już do domu. Kurna, jak tu zejść na dół? Zrobicie to, czy muszę tam iść?
Robimy. Easy.
No to idę. Jestem pierwszy, au! Łatwo.
Daj poszukać maskotki.
O, ona biegnie.
Jezu, wystraszyłeś.
Ona gdzieś biegła. Dobra, walić.
O, idzie.
O, killer. No wsiadaj! No, matko święto. Tu Bóg był w ogóle, Filip. Skakujesz na tą gwiazdkę tutaj? Skakujesz na nią i przeskakujesz do drugiego wagonu. O. <laughs> Easy gierka. Pięć minutek.
Pięć minut, mogło być szybciej.
Mogło być trzy. Byłem drugi najlepszy. Nice. To co? Ostatnia szybko? Albo nie.
No.
O, znowu nie jestem. Smutek. O mój Boże, jesteśmy... Jesteśmy martwi. O, MommyLongLegs. Jo, goni mnie, jestem martwy. Od MommyLongLegs nie ucieknę. Nie ma bata. Nie ma nawet bata. Nice. Ale jestem kozakiem w uciekaniu w tej grze, ja pierdzielę. I'm unfucking beatable.
Toy part.
O nie mnie.
Nie wiem. Cześć. Ale zamknął.
Nie przeszło.
No kurna. Gro. Nie troluj gierkiem ja tu. Hmm, revive needed.
Ona kampi tam chyba.
No ja wiem. Łatwo. A już zginął. Aha. Jakim cudem zginął?
Poddał się, klasyka.
Ale jak? Za idiota!
No nie atakował.
No idiota! No idiota! Naprawdę. Masakracje. Masakracja ta gra. Ja pier... Super! No świetnie po prostu.
A jak jest... Jak jesteś w szafce, to pokazuje jej się twoja lokacja, czy nie?
Aha. No to pokazujesz, no kurde.
Nawet kiedy w szafie. U...
No przecież w D B D też tak było na początku. Pomocy, halo. O. Dzięki. Co ty robisz? Przecież tu ostatni został. Never mind. Ja jebem. Zamykaj. Czemu nie idziesz pull downować z nami?
Escape.
No wiem, bo już pull downowałem. Ledwo co dotknąłem i od razu pull down, ale still. Widzę ją. Ale mam to gdzieś. O, jednak nie mam tego gdzieś. Board the train.
Pojechaliśmy bez nich?
Are you out of your mind? Aha, drugi train jest na drugiej stronie mapy, super.
X D, bo chyba to jest, pamiętam, w tutorialu, że jest ten przycisk do przywoływania. To ten Doritos chyba zmienił lokację.
Świetnie, będę martwy zaraz. Jo pierdola. Nara, łatwo. Jezu.
X D, X D, podnosimy go. <laughs> Daliśmy radę. Chyba nie.
Nie no, pan, co ty?
Nie będę mógł podnieść full i tyle.
Ty, on z wami siedzi. <laughs>
No i tata.
Everyone survives. Easy.
Tylko dwadzieścia W T F? No czemu tylko dwadzieścia? Co?
<laughs> A ty słaby jest.
Ja tyle gierek zrobiłem, to jest głupota, bo nie dokończyłem. Czy coś.
<laughs> Co za chłop.